I know that it has to end. Maybe we could just pretend.
Ale faktycznie wszystkie domki mamy zajęte?
Ty. Cia.
Nie, no mamy jeszcze 3-4 pomieszczenia.
Tutaj troszeczkę. No to i tak dobuduję.
Nie no, już jak się za to wziąłeś, to ta.
Boże! Co się stało z moim celem? Dosłowna paraolimpiada. O ta, no, to se trafiłem. Jezus. Nie no, jeżeli to będzie tak <laughs> wyglądać, to ja nie wróżę nam świetlanej przyszłości. My gramy na hardzie, czy?
Tak.
Okej, no to good luck, have fun. <laughs>
<laughs> Nie, no będzie git, będzie git. No to się musimy rozklęcić się musimy.
Rozkręcić.
Rozklęcić. Początek może nie jest za specjalny, ale
Mini szarka. No i wiadomo, na początek no to najbardziej wciągający gameplay.
tak jest. No ale no mówię, no niedługo to się bardziej rozbuja. Miejmy nadzieję oczywiście.
Myślę, że to my się rozbujamy, jak będziemy próbować walczyć, kurde, z tym. Z Eye of Cthulhu chociażby.
No on jeszcze, wiesz co, wydaje mi się jeszcze Aya to jak Aya. Nie wiem, czy mamy tutaj Crimson, czy mamy tutaj...
No ja bym z robakiem bardzo nie chciał walczyć. A nie, chociaż w sumie na ten...
Jestem kurwa głupi, ty. <clears throat>
Chociaż na Crimsonie jest chyba mózg, nie?
Tak, ale z mózgiem łatwiej się bić.
Brain of Cthulhu. No dobra, no w sumie ta, bo robak jest popieprzony na łeb.
Devour ten no. World Eater jest... World Eater on się nazywał chyba tak, nie?
Tak mi się wydaje. Ale kurwa, brzydki jest ten obraz, Boże.
Nie, no ja też kurczę potrzebowałbym... Kurde tej butelki, no. Śliczny obraz, naprawdę.
Chcesz, to mogę ci oddać moją, jak ty tam na razie ten robisz.
Nie, no spokojnie. Jakoś ohandluję.
Chociaż weź ode mnie ten. Latawiec.
No co mi po tym latawcu?
Nie wiem, tak po prostu chcę weź.
No dzięki.
Nie ma sprawy, służę pomocą.
Kurwa. Pułapka. It's a trap.
I co? Dałeś się na nią
Tak.
jak małe dziecko zrobić?
Jak małe bobo. Dobra, będę bez HP. Dowali mnie ta trucizna?
I co? Poison Trap?
Ta.
No i znowu wyszło mi poza ten. Mnie denerwują te ściany.
A, bo to kraina grzybów niebieskich. Ojo, to trzeba będzie przypilnować, bo tu będzie nam ten ziomuś potrzebny, grzybiorz. <clears throat> Żeby móc tego rekina przyzywać. Tym specjalnym robakiem.
Żeby móc przyzywać rekina specjalnym robakiem.
Kojarzysz? Pamiętasz ten motyw, czy nie bardzo?
Nich cholery. Ale brzmiało bardzo zabawnie.
<laughs> Naprawdę? Nie znasz tego?
Nie.
Jak dobiegniemy do krawędzi już, to będzie morze, no nie?
A no o tego rekina ci chodzi?
Ta, tego latającego. No bo to rekin był, nie? Dobrze pamiętam. Czy źle?
A co tam jest jakiś boss jeszcze? Czy co? Bo ja nie czaję szczerze.
No taki, jest taki latający boss, tak. Taki duży rekin i go trzeba wyłowić wędką, w cudzysłowie, striggerować go, tak jak na przykład będziemy tworzyć te oczka na przyzywanie oka i tak dalej, nie?
Mhm, no ta, no.
To tak samo właśnie mając wędkę w ręku i takiego specjalnego robaka z tej krainy niebieskich grzybów, będziemy właśnie mogli, zarzucając tą wędkę, wezwać tego bossa i z niego bardzo dobre rzeczy dropią. On jest must have do obicia parę razy.
Mhm. No to patrz, no to ja nawet nie wiedziałem o istnieniu takiego bossa, no to ja się zatrzymałem już dawno temu i nieprawda.
No tak było. Ptaszek, weź ty mnie broń, a nie tu w ciula wlecisz.
A może on lubi latać w ciula.
No nie za to mu płacę.
You guys get paid?
<laughs> Nie, nie kojarzę nawet. Kurwa, ale ciemno tutaj. Znaczy ciemno, jak na niebieskie grzyby. <clears throat> Ciekawe, jak to będzie wyglądało na nagraniu. Też jestem ciekaw.
Ale żem to krzywo postawił, o Jezus.
Kurde, szlamie, weź się bujej. O, te. Kurwa, gryzie mnie coś.
O, szedł se właśnie ten robaczek i go dowaliłem. Kurde, jest serduszko.
To wiesz. Ty, ja dobry jestem.
Spawner ty, szkieletów. What the fuck. Kurde, i szkielet grzyb. Kurwa, i więcej szkieletów.
<laughs> Dobry jestem.
I jeszcze szkielet, kurde, zarodników.
Zrobiłem już pokoje, normalnie postawiłem, wiesz, te stoły, krzesła, a jeszcze ścian nie zrobiłem.
Ech. W sensie tego tła, tak? Ej, te szkielety teraz będą się respić w nieskończoność?
Ta, no, no, no.
O kurwa, nie.
<laughs>
Budowałem mur, jak Trump.
We're gonna build a wall.
Bo tam widzę złotą skrzynkę, do której chciałem sobie pójść. Kolejna salamandra. Kurna, śmiesznie skrzeczy. <clears throat> O, tam King Slime 2 z serduszka. Teraz już ci też przyniosę.
Dziękuję ci bardzo. A dziękuję ci bardzo. Teraz sobie powiedziałem.
Chmura w butelce.
O. No i widzisz, widzisz?
Ja takie polskie, ja nic nie robiłem.
I co ty tam masz? Jakiś efekt dodatkowy?
Nic.
Co ty masz ten? Normalny?
No łysą taką, no.
A, to pipa. Nie mam do walki w zwarciu.
Znaczy wiesz, lepsze takie niż żadne, nie?
No to na pewno. Jeszcze by się buty Hermesa przydały.
No, przydałyby się.
Ha.
Poginacze. O matko. Zanim ja powybijam te dwie matki szlam. Kurde, wskoczył tu.
Pff.
Kurde, dwa. That was unexpected.
Postawił żeś te liny?
Nie mam liny, więc żebym nie dostawił. Ale teraz może trochę pozbierałem, bo tu żem sporo beczek rozwalił, więc...
O Jezus, lyce.
Dobra. A gdzie ty jesteś?
No ja skręciłem w prawo, wiesz, zanim tam jeszcze, no wysoko. Zacząłem skręcać, podbijać w prawo.
Ha, czyli wyżej ode mnie mówisz?
Ta. Znaczy nie wiem, gdzie ty jesteś, ale tak ogólnie.
A, no rzeczywiście. O, ty... O, ty... Mendo latająca.
No nie obrażaj, dobre?
O, prezent.
Dobra, idę dalej na zwiedzanko. Ile linek zebrałem?
Boże... Nie.
114 sztuk, to trochę to niżej podciągnę.
114?
114. Ile masz max HP? 140? 120?
120.
Dobra, to będziesz po tym miał 140. Dobra, to ja sobie jedno już serduszko użyję, jedno jeszcze zostawiam dla ciebie. <clears throat>
Dobra, jak położę prezent, to jak go zniszczę, to coś... Nie. Aha, czyli po prostu można położyć prezent jako dekoracyjny. No to niech sobie leży.
Nie da się go jakoś otworzyć prawem czy coś, tak jak worków z tropem.
No właśnie, nie.
Dziwne. Then what the point?
No już się cieszę, że dostanę coś fajnego. Jakbyś sobie chciał choinkę postawić. Pewnie poszedłem źle do ciebie, ale zobaczymy. Chociaż nie, widzę tu jakieś... O, pułapka.
No, to tamta ta pułapka, nie? Ten trujący jak coś.
Ta, czyli dobrze idę.
Ja jej nie rozwaliłem, nie? Dobrze, <laughs> tak. Szkarłatna ruda.
Crimson. Czyli co, Crimson mamy chyba.
Chyba tak.
Co, wolisz Crimson? Ale tak generalnie nie patrząc na bossa. Wolisz Crimson czy...
Trudne pytanie. Chyba wolę jednak Crimson. Znaczy, te robaki strasznie mnie denerwują, te wiesz, przedzierające się, nie?
No, nie, no ja jestem upośledzony.
Przez grzeczność tylko nie zaprzeczę.
Co, znowu się wywalę? Czy uda mi się przeżyć? 5 sekund. 10 HP. Dobra, przeżyję, ale nie mam jak się wyhealować. <laughs> To i tak się zaraz wywrócę.
Plan był dobry.
Dobra, ale przynajmniej nie ma już pressure plate'a.
No, pressure plate'a zrobiłeś, porobiłeś.
Ta.
Dobra, widzę, że tu niżej też jest ten biom. Więc...
O właśnie, co ty masz mi do zaoferowania, co? Nie, tak. Kliknąłem zamknij. Katana! Uuu. Ale 10 sztuk złota? Nie chcesz katany?
Za katanę? Nie, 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 nie. No wuj mi ten kaktus, cytując klasyka.
Do dupy masz te rzeczy, chłopie.
A ty jesteś jeszcze w bazie, czy już zszedłeś?
Jestem w bazie jeszcze.
Możesz zobaczyć, ile mamy ołowiu? Sztabek ołowiu?
64 sztuki.
No, to sporo, dobra.
Skąd my mamy 3 sztabki Crimson Knight'u?
No ja już zebrałem wcześniej, teraz zebrałem jeszcze więcej.
Ty to jednak czasem, kurde.
No wiesz, ja to jestem taki urodzony górnik, nie?
Dobry gracz czasem. A to co to?
No po co to, na co to komu?
Ołów. 3 sztuki.
Hemoglobina, te sprawy. O, zoolożka Dafne. Zoolożka. Okej, jakby pomijam już fakt...
Dobrze, że nie filka.
<laughs> Okej. Pomijam już fakt feminizacji nazwy tego, ale od czego ona będzie? To nie jest ta od pohamowywania Crimsonu lub tego, nie?
Wydaje mi się, że nie. Boże, jak tu niebiesko.
No. Ja jestem właśnie tam już tą górę zwiedziłem, te trzy duże komnaty, teraz idę w dół, jestem w tej dolnej komnacie.
A bije robaka.
Dobrze, tam jak coś to masz infinite ten. Infinite szkielety.
Gdzie, na górze?
Tam na górze, jak chcesz, to możesz się bić w nieskończoność ze szkieletami. O, pirania.
O Jezus. Czemu ja nie mogę trafić tego nietoperza?
Prędki kompas.
Boże, jakie te szkielety są tanki.
Aha, one nic nie dropią te szkielety, tak?
No, bo to są te przyzywane, nie?
No to dupa. Ja myślałem, że tak to sobie nastukam tego złota, tak to w takim wypadku. Tutaj jest ruda złota chyba, którą mamy na jeść.
Mogłem coś pominąć, no. Ja tam ogólnie uciekałem.
No nie, żartowałem. Miedzi.
Malarz Stefano.
O, malarz.
Ja to widzę, że coś tam na coś tam jednak się przydałeś tam, jak tam budowałeś te chałupki.
Stefano. No widzisz? Chyba z 4 sztuki dorobiłem, więc...
O, słyszę cię, jak kopiesz coś.
Ty, Piranha Bytes, spadaj. Jak się zapatrujesz na remake Gothica?
O, panie, będę grzał jak potłuczony.
<laughs>
Znaczy, nawet jak to wyjdzie gówno, w sensie taki krap całkowity. Co prawdopodobnie się nie stanie po tym, co pokazywali już na różnych demonstracjach. No to będę grał jak no mówię, jak pogrzany, nie? Uwielbiam tą serię Gothica. Poza Arkanią.
Ach, te piękne, piękne sterowanie w jedynce.
No. Już ja pamiętam, jak ta gra wystartowała, jak jedynka była, to chodziliśmy do takiego znajomego sąsiada. Naprawdę. <clears throat> I patrzyliśmy się, jak on w to gra. No po prostu poezja, bo my byliśmy oczywiście za głupi. Nie potrafiliśmy dobrze chodzić nawet w tej grze.
<laughs>
A ten ziomek gdzieś tam chodził normalnie bez kodów, bo oczywiście ja pierwszy raz w ogóle Gothica, jedynkę, dwójkę i trójkę tak naprawdę. Pierwszy raz, jak przechodziłem, to byłem jeszcze gdzieś taki no tyle młody, że nieogarnięty. To nie dawałem rady bez cheatów. Nie wiedziałem, jak to się gra. Bez God Mode'a, nie?
Ale spoko, no to dokładnie tak samo jak ja w Obliviona i Fallouta trzeciego. Pierwsze playthrough, jakie robiłem w te gry za młodziaka, no to właśnie wyglądały tak, że było wpisywane TGM, a później jakie było moje zdziwienie, że Boże, postać może się przeciążyć. Jakim cudem? Co się stało? Co poszło nie tak? Ale ta salamandra dziwnie mówi. Znaczy dziwne odgłosy wydaje. <laughs> Rzeczywiście.
No nie? Mówiłem, że tak dziwnie stynka jakoś. No, także jak wyjdzie Goticzek, to no będzie tyrany, no i co cię będę oszukiwał.
Trzeba będzie jeszcze raz wcielić się w postać bezimiennego. W karnej dolinie górniczej. I to pewnie też, jeżeli... Bo z tego, co tam zapowiadali, parę rzeczy tam będzie porozwijanych, parę rzeczy będzie rozbudowywanych, dokładanych względem tego, co mieliśmy. Co mieliśmy w oryginale. <clears throat> To bardzo możliwe, że przejdę to nawet więcej niż raz. Bo jak pamiętasz, tam można dołączyć do aż 3 różnych frakcji.
No.
I w zależności od tego, do jakiej z frakcji dołączysz, to od tego też zależy jakby quest set. No nie? Wiadomo, możesz wykonać wszystkie te same questy, jakby możesz wykonać wszystkie questy wymagane, żeby dołączyć do danej, z każdej z danych frakcji po prostu zanim do niej dołączysz. Więc jakiś tam duży scope już jesteś w stanie zrealizować. Potem wiadomo, jak już sobie tam tworzysz te ulumulu i tak dalej, to nie ma już znaczenia, w której frakcji jesteś. <clears throat> No ale te takie bezpośrednio już klasowe, jak to nazwijmy, frakcyjne questy, no są stricte frakcyjne. Jak się do jednej frakcji dołączy, to nie można już zmienić i pójść gdzieś indziej. A prawdopodobnie będę chciał to posprawdzać, bo <clears throat> każda z frakcji miała w swoich gdzieś tam w obszarach funkcjonowania miała takie rzeczy, które wyglądały na niedokończone w jedynce, no nie?
No.
Gdzieś tam fragmenty starego obozu wyglądały na takie sej, te okoliczne gdzieś tam jaskinie i kopalnie były takie nie do końca.
Mhm.
Nowy obóz, całkowicie ta druga kopalnia, tam taki był, znaczy tam oczywiście są questy i w jedynce były, ale one były takie bardziej na zasadzie, aby tylko przez to przebiec. Szlam do nas idzie, to ten duży. <clears throat> Więc tam pewnie coś się podokłada.
O, no tam nie przejdzie.
A no, ale chłopaki z bagien to też tam przecież na tych bagnach to też niewiele się działo, a teraz domyślam się, że coś tam będzie raczej ciekawszego, nie? Także możliwe, że
Miejmy taką nadzieję.
będzie grane. Tylko trochę się boję o cenę tej gry, nie?
No, cena to może być zabójcza, myślę.
Oni tam już gdzieś jakieś były takie leaki, ile to może kosztować i zarówno wersja PC-towa i wersja znaczy PC-towa, w sensie wersja podstawowa i wersja kolekcjonerska, ale no nie będzie to chyba jakiś taki mini pieniądz, jakbym się spodziewał po takiej dość niszowej, starej gierce już, nie?
No, postawiłem Serubin. No, zwłaszcza, że to też w sumie nie robi ten Piranha Bytes już, tak?
Ona Piranha Bytes już nie istnieje.
No.
Fajnie by było coś widzieć. O, no właśnie.
Nie, nie? Kurde, muszę po tą szkaratą jakoś dojść tam. Ptaszek, ale ty jesteś, wiesz co? Useless jesteś. Pamiętam, że pająki będą takim jednym z pierwszych naprawdę porządnych summonów, nie? Nie, no nie ma sensu, idę tędy.
O. Co chciałem rzec? Pewnie byś chciał tą Queen Bee porobić, co?
A co ja będę miał z Queen Bee? Będę miał setpot do przywoływania, nie?
No.
No pewnie bym chciał, ale do Queen Bee to jest, wiesz, jak mamy daleko, nie?
No i Queen Bee to by nas zeżarła, kurde, jak
No moment, no. Do Queen Bee to się trzeba będzie porządnie przygotować, bo na początku nie będziemy w stanie przygotowywać przyzywajek, tylko będziemy musieli jednakowoż korzystać z...
niszczyć te.
Tak.
Nie, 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 nie. Cholera jasna. No, kurczę, jego cholera, ty gnoju śmierdzący ty.
Po co ty też tam polazł? Tak z ciekawości zapytam.
Bo tak.
No i to jest odpowiedź, której się spodziewałem.
<laughs> Odpowiedź na poziomie zerowym.
Tak jest. Niskim, ale zawsze jakimś.
Ta Daphne to jest jakiś furas.
Okej. A coś ona handluje czymś, czy?
Tak. Książeczka, przez którą nie możesz skrzywdzić stworzeń. Hak wiewiórczy. Beach. Pozwolenie na kota.
Okej. Nie kojarzę takich ewenementów.
Możesz przygarnąć kota do swojego miasta. Masz już kota? Użyj dodatkowych, aby aktywować program wymiany chowańców. Kot to jest chowaniec? W sumie.
W tej grze pewnie tak.
Ty pomiocie diabla, ty gdzie diabla, tak, diabła. Gdzie ty jesteś?
Widzę dynamit, znaczy detonator.
<laughs> Close enough, close enough.
I teraz tak, wysadzi to mnie, czy tylko to?
Pewnie ciebie też.
Było warto. <clears throat> 1,5 złota poszło.
Nastukałem 24.